Wszyscy od czasu do czasu, nawet chrześcijanie, chorujemy. Kiedy choroba jest troszkę bardziej taka no, dolegliwa, zaczynamy się modlić. Zaczynamy prosić Boga: Boże, daj nam zdrowie. No bo tak już jak i wcześniej nasi poeci pisali, że no, szlachetne zdrowie, jako smakujesz, no to dopiero w czasie choroby. No już jak nam tego zdrowia brakuje, no to wołamy do Boga. No bo kiedy jesteśmy zdrowi, to rzadko dziękujemy Bogu, że jesteśmy zdrowi, no ale jak jesteśmy chorzy, no to już prosimy: Boże, daj nam zdrowie. No ale w tym momencie chciałem tych z nas, którzy chorują i w ten sposób się modli, modlą, zachęcić do pewnej refleksji. Po co ci to zdrowie? Dlaczego Bóg ma dać ci zdrowie, siły, być może dodatkowe lata życia? O tej historii, jak jeden z naszych braci, Joe Łosiak, modlił się o dodatkowe lata życia, kiedy bardzo, bardzo był chory i myślał, że już umarł, nie? To wtedy taką rozmowę z Bogiem odbył. No, ale Bóg mówi, no, ale co zrobisz przez te dodatkowe lata? No to po, po, czytajcie w tej książce Rewolucja Jezusa, Joe Łosiaka. Właśnie. No powiedzmy, że Bóg da ci to zdrowie. To co z nim zrobisz? Czy pojedziesz gdzieś na jakąś fajną wycieczkę, może rowerową, może samochodową, może motocyklową, może polecisz gdzieś, nie wiem, zagrać w gałę, nie? Czy tam jakoś inaczej. Może polecisz do ciastkarni, którą najbardziej lubisz i wreszcie będziesz mógł tam coś zjeść, a może tam wypić będziesz mógł więcej i tak dalej, i tak dalej. Inaczej mówiąc, czy to zdrowie, dłuższe życie, lepsze życie, które Bóg może ci dać, wykorzystasz dla jeszcze większej satysfakcji własnej, dla dogadzania swoim jakimś mm, przyjemnościom, żądzom, czy no takim marzeniom? Oczywiście nie wszystkie z tych rzeczy są złe, ale rozważ, prosisz Boga o zdrowie. To może warto wziąć pod uwagę Jego wytyczne. Otwórz sobie pierwszy list do Koryntian, dziesiąty rozdział, trzydziesty pierwszy werset. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek czynicie, wszystko czyńcie na chwałę Bożą. Może w tym kontekście warto pomyśleć o modlitwie o zdrowie.